Kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym filmiku. Wiem, bardzo długo nie było żadnego vloga, miała być też druga część z Baby Haul, więc na pewno też Wam co nieco dzisiaj pokażę. Ja mam w ogóle zaległego vloga z wypadu, gdzie byliśmy na początku mojego ósmego miesiąca. Byliśmy razem z Ernestem w górach. Jest on zmontowany po części, bo słuchajcie, nawet nie miałam czasu, żeby montować. Tyle się po prostu działo przez ostatnie 2 miesiące. W dodatku mieliśmy też sporo różnych innych aktywności, więc nawet nie było gdzie, znaczy kiedy zmontować, nawet o tym nie pomyślałam, a dolegliwości ciążowe się nasiliły, więc w ogóle zrobię Wam taki mały update z 8, 9 miesiąca. Opowiem, jak to u mnie. Jak to u mnie teraz. Słuchajcie, no aktualnie jest 9 miesiąc. Aktualnie 36, nie, 37 tydzień. Więc taka końcóweczka, poród zbliża się wielkimi krokami i tak myślę o tym porodzie coraz częściej. Nastawiam się i nastrajam pozytywnie, więc uprzedzam już wszelakie pytania odnośnie tego, czy się obawiam porodu, czy on mnie stresuje. Raczej staram się słuchać tych pozytywnych wiadomości. No tak jak mówiłam, trzeba będzie to przetrwać. Razem z Ernestem chcemy brać czynny udział w przywitaniu naszego maluszka. Mała sobie rośnie zdrowo, kopie, brzuszek jeszcze jest chyba wysoko, z tego co widzę, więc no nie wiem, kiedy będzie ta data <laughs> urodzenia. Nasza rodzinka już obstawia, zapisujemy na liście, kto kiedy uważa, że malutka się urodzi i tam robimy nagrodę. <laughs> Nie no, żartuję, ale sama jestem ciekawa tej daty. Wolałabym, żeby ona była wcześniej niż później, bo wiadomo, chciałabym już się poznać i jestem bardzo podekscytowana. Szpital wybrany, torby spakowane, więc na pewno będę chciała Wam pokazać torby, jak spakowałam różne rzeczy, tylko nie wiem, czy ten vlog po prostu nie wyjdzie za długi. Nie chcę po prostu gadać i ględzić przez 40 minut, bo wiem, że się wyłączycie, więc pewnie bym tego vloga może podzieliła. Z góry w ogóle przepraszam za to, że ta druga część Baby Haul się nie pojawiła i tak jak mówię, bo strasznie dużo ostatnio zajętości, dolegliwości, które mi też uniemożliwiały Więc słuchajcie, teraz taki szybki update. 8. miesiąc. Zaczyna się 8. miesiąc. Dzień dobry. Ja i mój bebzolek się dzisiaj witamy. Nie wiem, <laughs> ja tak lubię ten brzusio. Jest taki 8. miesiąc się zaraz zaczyna, ale uważam, że jest bardzo fajny i bardzo zgrabniutki i jak najbardziej należy zapamiętywać te wszystkie chwile brzuszkowe. Jesteśmy teraz w Zakopanem. Przyjechaliśmy, oczywiście nie chodzić po górach, bo ja bym tu nie dała rady, ale przyjechaliśmy sobie właśnie tak pochillować, poodpoczywać. No, już jest grubo po 12. Który ogląda rodzinny, familijny film. Próbuję go dobudzić. A tutaj mamy taki przepiękny widoczek z tego apartamentu. Oczywiście na górki. Budzić tego panicza, żeby wstał, to godzinę.
Ja muszę sobie odespać wszystkie ostatnie tygodnie.
A wczoraj ci dałam pospać do 11. Dzisiaj ci też dałam pospać.
Nie, dzisiaj ja wstałem wcześniej.
Słucham?
Tak, bo śniadanie przyszło i ja bym otworzyć.
8:30 otworzyłeś, ale położyłeś i położyłeś się spać.
No ale już to nie był ten sam sen.
Ja zjadłam o 9, a potem tylko sobie leżałam.
Ale to już nie był ten sam sen. To już wszystko było przerwane.
Wstajemy, bo mi się tak chce kawy, że ja zaraz nie wytrzymam.
To zrób sobie, tu masz kawkę i wodę.
No tak, to jest kawa z proszku z...
No każda kawa jest z proszku.
Nie, ja chcę taką z pianką.
Z piankiem! <laughs> Nie.
Z kawiarni.
Później.
Nie no, już jest misiu wpół do 13. Się udało i wychodzimy.
No właśnie nie.
Co się stało? <laughs> Nie denerwuj mnie.
Nie umyłem zębów, czekaj.
<laughs> Nie.
<laughs> Poważnie.
Czekać na ciebie. Masz kartę?
No.
<laughs> Nie mogę. To jest właśnie wybieranie się gdziekolwiek z Ernestem zawsze musi być albo jeszcze ubikacja, albo jeszcze muszę zrobić to, jeszcze muszę zrobić tamto. Wczoraj wyjeżdżając myślałam, że będziemy tutaj na godzinę 14, a byliśmy na 18. Przypomnę, żeby się potem nie okazało, że nie wziął kluczyków do samochodu.
Aha, chyba mi teraz nie otworzy. A kluczyki do auta?
Mamo.
Żeby się potem nie okazało na dole, że ich nie masz.
Mamo.
Bo pójść nie umytych zębach słabo. <laughs> Piękne zdjęcie, które udało się Ernestowi odszczelić. Ale jesteśmy troszkę zawiedzieni, bo przyszliśmy do takiego miejsca.
Jak się nazywa?
Księstwo Góralskie. No i okej, jest to bardzo ładnie i tak dalej, ale no chciałam napić się super kawy. No to taka malutka kawka przyszła.
Zarzucić nie można nic, bo przy karcie jest napisane 220 ml, no i podejrzewam, że tutaj tyle musi być. Ale tak, ale jednak myśleliśmy właśnie, wiecie, że to będzie bita śmietana, jakaś tam posypka, takie rzeczy.
Ale myślałam, że to z bitą śmietaną jeszcze będzie, wiesz. No, ale desery tam robiły robotę, jak widziałam na dole, że naprawdę takie mega fajne.
Przepraszam.
No, ale za deserek trzeba tu sobie zapłacić, żeby mieć taki. <laughs>
Jak za porządny obiad.
Tak.
No.
Także no...
Spadamy. <laughs>
Być na Krupóweczkach w Zakopanem i wylądować na pizzy. <laughs>
Ale z oscypkiem i żurawiną.
Ale skusiła nas.
Zakopiańska.
A to wszystko dlatego, że skusiła nas pizza, bo ją zobaczyliśmy.
Tak, na wystawie.
Taka wielka.
Mhm.
Nawet weszliśmy dzisiaj do karczmy z myślą, że zjemy jakiś fajny obiad, ale jakoś tak wczoraj jedliśmy tą michę pierogów. No i tak jakoś tak nie wiem.
Co?
Nie miałam ochoty chyba na góralskie takie żarcie.
Właśnie ja też. I powiem ci, że jak na przykład zamówiłem <laughs> teraz tą pizzę, ale przez to, że jest zakopiańska i jest z oscypkiem i żurawinką, to już tak nie mogę się doczekać i mi ślinka cieknie. Jak byliśmy tam w karczmie i widziałem tą kartę, to tak nawet tak nawet mi się jeść odechciało.
Tak, tak.
Znaczy w sensie... <laughs>
<laughs> Ale nie możemy podać nazwy, w której byliśmy knajpy, bo się okaże, że zrobimy taką antyreklamę.
Nie, bo nie miałem ochoty ani na żurek, nie podam. Nie, ale w sensie wiecie, no ani nie miałem ochoty na placki ziemniaczane, ani na jakąś kiełbasę, ani na jakiś żurek wędzony, czy na wędzonce, czy na boczusiu, czy na kiełbasce.
No ja też tak takie.
A ta pizza tak mnie skusiła.
Ja to zawsze kocham pizzę, więc ja mogę jeść pizzę cały czas.
Góralskie to jemy w Krakowie, w karczmie pod Wielką Solą. <laughs>
<laughs> Tak, randeczka, pizza. Ale wiesz, dziwię się, że nie wybrałeś kebaba. Ja ci powiedziałam kebab czy... Nie, ty powiedziałeś kebab czy pizza i się mnie pytasz, a ty zazwyczaj to ja wolałam pizzę, a ty, no a teraz...
A ja kebaba.
Bo to rozmiar cię chyba zachęcił.
Nie, ja dawno nie jadłem pizzy.
Niam, niam, niam. Ale będzie jedzą.
Ja chcę góralską. A fajnie wygląda, co?
Nożyk, widelec, papierowy, najlepsza randka.
Fajnie wygląda. I zobaczmy.
Jeszcze będziemy mieć na kolację tę pizzę w hotelu. I co? Ocena?
10.
Tak? Czy tylko dlatego, że jesteś głodny?
10 tylko dlatego, że jestem głodny.
<laughs> Takie chodzenie i spacerowanie to już jest nie lada wyczyn. A się zmęczyłam. <laughs> Naprawdę, <laughs> to jest po prostu już spacer dla mnie, to już jest nie lada wyzwanie. Co? <laughs> To nie jest śmieszne. Hej, hej, witam prosto z piżamy. Co? Nie, jakiej piżamy? Witam prosto w piżamie. Nie, nie wiem, jak początek zacząć.
Cześć, kochani.
<laughs> To mi sufler podpowiada, żeby się po prostu przywitać. Cześć, kochani.
Sufler. Śmiaku mały.
Chodzi o to, że
Ja ci dam sufler.
nie można nagrywać samych przyjemnych rzeczy. Dzisiaj dzień jest trochę słaby. Cały dzień spędzimy na pewno w apartamencie, ponieważ ja nie za dobrze się czuję. Ta pizza wczoraj, którą Wam pokazywałam, no nie smakowała mojemu dziecku najwyraźniej, bo już leżałam i zdychałam. Straszliwa zgaga, do tego nudności, wymioty, no coś okropnego po prostu. Ale ja też jestem dobra agentka, bo mieszam i tłuste, i ze słodkim, z lodami, więc sama chyba się proszę o tę zgagę. Więc dzisiaj też tak nie za dobrze, dlatego postanowiliśmy nigdzie już nie wychodzić na miasto i nie jeść nic na mieście, tylko śniadanko tutaj. Bo jedyne, co mi potrzeba, to rosołek z warzyw przepyszny z makaronem. Coś delikatnego, mam nadzieję. Mieliśmy taki plan już wczoraj, w sumie mieliśmy plan, żeby pójść do takiej karczmy na kolację, gdzie kapela gra. Więc mam nadzieję, że dzisiaj nam się uda. Mniam, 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 mniam. Mój już drugi talerz. Powiem Wam, że o niebo lepiej się czuję. Zjadłam pierwszy, przespałam się, teraz drugi i może jeszcze dzisiaj coś podziałamy.
I kochani, wszystko co piękne szybko się kończy, jak ja to mówię. Jutro już wyjeżdżamy. Dzisiaj mamy ostatni dzień. Żegnamy się z tym przepięknym obiektem. Zobaczcie, jak tutaj jest wspaniale. Jakie są plusy tutaj tego miejsca? Mi się bardzo podoba to, że strefa spa jest do godziny 12, co się rzadko zdarza.
Tak.
To jest mega fajny plus. Fajny widoczek i nie tylko miejsca górne, ale te dolne tutaj z balkonikami też są mega urocze, ponieważ właśnie na parterze, nie?
Powiem Ci, czy chyba następnym razem bym chciała tutaj być na samym dole, no.
Bo można sobie grilla rozpalić, można sobie wyjść, zobaczcie. Fajnie to wygląda, nie?
A skąd wiesz, że można grilla?
Podejrzewam. <laughs> Podejrzewam, że można. No tylko musicie sobie przywieźć swojego. No bo czemu nie? Niby czemu nie? Ja bym sobie tutaj rozpalił, przecież nikt by mi nie zabronił chyba, nie? Bym sobie takiego jednorazowego kupił w Biedrze i rozpalił.
I tutaj też jest widoczek stąd, na przykład jak ktoś ma tutaj apartament na dole, to ma trawkę, śniadanko i ma też fajny
No, no. No nie, no cudnie jest. Przecież szkoda, że trzeba wyjeżdżać, bo jutro już wyjeżdżamy, ale dzisiaj ostatni dzień idziemy. Mamy dwa fajne miejsca, dwie fajne karczmy, które możemy polecić. Jedna z nich to jest, jak się ona nazywa, pamiętasz?
Kryjówka, tam nic nie nagrywaliśmy, ale jedliśmy pierogi zaraz jak przyjechaliśmy. Miecha pierogów, wzięliśmy takich różne pierogi, 27 sztuk było.
Tak. 27 sztuk, 40 chyba 6 zł to kosztowało, a pojedliśmy ja, Małgosia i jeszcze mieliśmy na kolację do domku.
Przepyszne. I na kolację, no mega.
Więc mega fajnie, mega fajne też ceny. Fajny klimacik, też fajnie muzyka gra, tylko nie na żywo. No i tam właśnie menadżer albo kelner, nie wiem, w zasadzie może menadżer, podpowiedział nam, że jeżeli mamy ochotę, to codziennie po godzinie 18 jest jeszcze jedna fajna knajpa. I byliśmy tam za dnia, ale się okazało, że grają dopiero od 18, więc idziemy tam dzisiaj na kolację. I okazało się również też to, że już tam kiedyś byliśmy i dobrze wspominamy, więc też mimo, że jeszcze nie jedliśmy, bo dopiero tam idziemy, też wam możemy polecić tą knajpę, karczmę Góraleczka, bo ja wiem, że byliśmy wtedy tam zadowoleni, piliśmy sobie te grzańce tam.
Kurczę, wtedy piliśmy grzańce, było super.
<laughs>
A teraz nie wiem, teraz i tak muszę chyba coś lekkiego po tych moich niestrawnościach.
No, jakąś kwaśnicę.
<laughs> No nie wiem, czy to by był dla mnie dobry pomysł, ale sobie zaszalej.
Ja mam ochotę na placki ziemniaczane, więc chyba placuszki ziemniaczane wciągnę.
Także dzisiaj w sumie cały dzień przeleżeliśmy, ale słuchajcie, i tak nie czuję, że ten dzień jest stracony, ponieważ jak leżeliśmy w łóżku, to te zasłony sobie tak odkryliśmy i nic nie wspomniałeś?
Nie, nic, właśnie patrzę, ale chyba nic.
I widzieliśmy po prostu cały czas piękny widok gór.
O, to jest nasz balkon. Tam na górze ten.
A skąd wiesz, że ten?
A to są...
Aha, bo na ten widok.
A to jest nasz widoczek, więc jest pięknie. No, cudnie. Jest pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, tak. Tak, tak. Ale trafiliśmy, chyba mamy najpiękniejszy widok w ogóle, bo jesteśmy właśnie tam na szczycie. Tam, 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 to tu. Tutaj. Powie mi tu pani, co to piwo to z bombą będzie.
Piwo z bombą, to jest tak. Bierze się piwko, bierze się naleweckę, derenióweckę na przykład, wrzuca się do środka, no i tak się pije ze słówecką. <laughs>
Ze słoneczko, no to... Ja tylko powiem, że pani Brygida to najpiękniej w tym Zakopanem godo.
No to dzięki wielkie.
Dziękujemy. Kocham to.
Aha, tu masz kieliszek wrzucony.
No tak.
Czyli pani tam najpierw nalała.
Dereniówecki i ty dereniówecki wrzuciła do piwecka. Czyli to jest takie piwo z bombą.
Dereniówka, wódka, to takie jak likier.
No taka nalewka.
I co, dobre?
Hej, lesie ciemny, mycku zielony, hej mój Janicek umilony. Lesie ciemny, mycku zielony, a mój Janicek.
Ale szybko.
Golonecka, proszę uprzejmie.
Oj, oj, oj.
I filet.
Jako golonecka.
Wow. Proszę bardzo, pomidorkiem, proszę bardzo. I
Dziękuję.
Pięknie dziękujemy.
smacznego życzę.
Jakie pyszności.
Jak szybko, co?
Kierunek spa. Idziemy się pokąpać, ale mam loczka. Patrz, jak mi się loczek zawinął.
Co?
Patrz, jak mi się loczek zawinął.
Loczek, ty urodziłeś się podobno z takim loczkiem. No nie?
No.
Swoją drogą ciekawe, czy twoja córka też będzie miała takiego wichajstra.
Albo będzie miała loczki.
<laughs> Bo ty miałeś takiego wichajstra, nie?
No.
No i jak dobrze, że do 12 jest basen.
No.
Ale się udało. Jedna jacuzzi jest wyłączona. Na szczęście, moje szczęście, bo jak tutaj byłam przedwczoraj, to wszystko było gorące i nawet nie pokorzystałam. Więc teraz basenik. O, tam chłodna.
A co ty tam masz?
Co?
Co ty tam masz?
Lemoniadę.
Co?
Lemoniadkę. Lemoniadę.
<laughs>
Powracając do tego, co mówiłam, taki szybki update. No, czułam się po prostu fantastycznie, fenomenalnie, aż do 8 miesiąca, kiedy nastały te dolegliwości ciążowe, bardzo już takie silniejsze i bardzo mocniejsze, a więc zgaga. No, ona wcześniej też mnie bardzo męczyła, ale była, jak to mówię, do przeżycia, a od 8 miesiąca zaczęły się po prostu totalnie nieprzespane noce, więc już od 8 miesiąca po prostu nie przesypiam wszystkich nocy, chodzę niewyspana. Wszystko było tak pięknie, ładnie, zachwalałam tą ciążę fantastycznie. No i mnie dopadło. No też musiałam poczuć, że jestem, słuchajcie, w ciąży, ale wszystko da się znieść. Śpię na siedząco. <laughs> Mała coraz bardziej buszuje w brzuszku, coraz bardziej ją czuję. No ale to dobrze, że jest aktywna, bardzo mnie to cieszy, to jest też najważniejsze, bo rośnie zdrowo.
Więc pamiętam też, słuchajcie, z tą zgagą wypad nasz do Zakopanego, kiedy po prostu tam pojechaliśmy sobie razem, żeby spędzić czas, pobyć ze sobą we dwoje i trochę te dolegliwości ciążowe zniszczyły nam ten weekend. No bo bardzo, bardzo się źle tam poczułam. To był chyba taki jeden z najgorszych dni moich ciążowych. Doszło do tego nudności, więc gdzie ja nie miałam w ogóle z tym problemu od początku ciąży, to tego dnia. Oj, poczułam, co niektóre z Was mogą czuć podczas ciąży. I słuchajcie, update, 9. miesiąc. Zaczęliśmy 9. miesiąc, czas oczekiwań, dolegliwości zgaga ze mną została. Jest troszeczkę też ciężej, jak są upały, to wiadomo, że muszę częściej leżeć, odpoczywać, nogi puchną, ale jak jest taka pogoda jak dzisiaj, 20 parę stopni, no to wczoraj nawet poszłam sobie też na fajny spacer, nic mi takiego nie dolegało. No po prostu dni są różne. Są dni, kiedy mam właśnie super się czuję, a są już dni, kiedy już no bywa ciężko, jedzenia już nie można sobie tak na dużo pozwolić jedzeniowo, bo jakby się już nie mieści, więc czasem oczy by jadły, a już tutaj nie ma miejsca w tym brzuszku i wtedy zauważyłam, że gorzej się czuję, jak właśnie za dużo zjem naraz. To właśnie ta zgaga. Nie mogę przed snem długo jeść, bo to już jest bardzo wtedy nasilone. No i też już tak żebra troszkę bolą, tu kręgosłupik, więc no trzeba już chyba jeść małe porcje. No już no przede wszystkim więcej odpoczywać. Ale ogólnie wszystko jest fantastycznie. Tak jak już mówiłam, jestem spakowana, przygotowana. Jeszcze jakieś ostatnie badania będę musiała porobić, wszystko sobie to ładnie podrukować, wsadzić do teczki, żeby to wszystko było gotowe. Jeśli chcecie właśnie zobaczyć moją torbę do szpitala, co ja spakowałam, to oczywiście zostawcie komentarz, piszcie, ja chętnie Wam pokażę. No, a poza tym mam bardzo dużo jeszcze rzeczy do pokazania dla Was, bo łóżeczko, kołyska, wózek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Fajne niektóre rzeczy, które jeszcze nie są jakby przewiezione z domu moich rodziców. W przyszłym tygodniu to wszystko będę przerzucać, więc będzie okazja, żeby Wam pokazać. Natomiast pokażę Wam teraz Rzeczy takie zaległe, które już chciałam Wam wcześniej pokazać. Teraz czekajcie. Piękny wzór, piękny kokoń. Niunia sobie tutaj będzie tak po prostu leżakowała i odpoczywała. Marka My Moments i tam oprócz tego, że mam taką pościel, mam jeszcze prześcieradełko, w ogóle też znajdziecie ich na Instagramie, to też mam body właśnie dla dziedziusia z takim wzorem, tylko gdzieś tam już pochowana, więc to, co na wierzchu było, to teraz Wam pokazuję. Szyte ręcznie, bardzo fajna marka, też oczywiście na Instagramie, więc zobaczcie, Little Pretty Brand, tak się nazywa ta marka na Instagramie. Zresztą jak wejdziecie mnie na Instagram, to w którymś poście oni są również oznaczeni. Dziewczyna szyje po prostu takie piękne ciuszki ręcznie. Zobaczcie, jaka cudowna sukieniunia. I słuchajcie, te ubranka starczają na 3 rozmiary. No ja w tym wzorze się po prostu zakochałam. Jest po prostu śliczny, cudowny i do tego taka kokardusia. Jak nawet nie w tym roku, no to w przyszłym <laughs> roku ja widzę Niunię, która po prostu sobie lata po naszej działeczce w tej sukieneczce. Do tego oczywiście wszystko jest 100% bawełna. Tutaj macie jeszcze taką sukieneczkę. Zobaczcie. Sukienunia. Też taka muślinka, bardzo fajna i przyjemna. I tutaj jeszcze też taki rampersik. No śliczne. Wszystko jest po prostu tak cudne. I słuchajcie, jeszcze pokażę Wam taką markę Mile Nowe. To są kokardki. Więc zaszalałam, słuchajcie, kokardusie dla mojej niuni. Zbieram, zbieram, uwielbiam po prostu takie rzeczy. Ja wiem, że może dla niej nie będzie to takie zbytnio wygodne, ale od czasu do czasu jakąś kokardeczkę będzie mogła sobie ubrać. Więc sprawdźcie, dużo fajnych wzorów, bardzo fajne takie gumeczki nieuciskowe, też bardzo fajna i przyjemna marka.